Wiktoria, różowa odmiana deserowa, bardzo smaczna. No niestety ma jedną wadę. Jak dostanie po długim okresie suszy deszczu, to niestety pęka. Trzeba się uwijać, żeby to zjeść. Kodrianka, ciemna, bardzo atrakcyjna odmiana. Różowe cudo, młody krzew, trzy grona. Wymieszane grona różowej, deserowej, atrakcyjnej odmiany NN i odmiany W2. W2 to są te wydłużone smoczkowe jagody. Jelena, jasna, ciekawa, muszkatowa odmiana. Bardzo ładnie w tym roku obrodziła. Jupiter amerykański. Ciemna, beznasienna, bardzo atrakcyjna odmiana. Grono młodej rumiejki. I przechodzimy na chrupkę złotą. Jasna, bardzo stara odmiana, ale bardzo atrakcyjna. Johanniter, przerobowa, jasna odmiana. No jakieś zmutowane grono Johannitera. Następne. I tu następne. Nie, to żart. Z tyłu rośnie monarch Pawłowskiego i to są jego grona. Alden. Masakra. Zawali nam tą starą szopę chyba. Zajrzymy pod spód. I co my tu mamy pod tą kopułą Aldena? A, oprócz liści jeszcze coś tu jest. Proszę Państwa, 50% kwiatostanu Aldena wywaliłem, a i tak Mamy tutaj piękny plon. Dojrzeje dużo szybciej niż to wynika z ogólnej jego opinii, że jest bardzo później w Polsce nie dojrzewa. Wcale to nieprawda. Powiedziałem, wcale to nieprawda, czyli że prawda, czyli że nie dojrzewa, a to jest nieprawda. O, właśnie tak. Perła Zali. Bardzo mało o niej w sieci. Nie wiem, czy ktoś to uprawia, a odmiana dla amatorów bardzo taka przyzwoita. Proszę bardzo. Sirius. Jest Sirius deserowy, a to jest Sirius przerobowy. Bardzo ciekawa odmiana, jasna. Mam kilka krzewów, robię z tego ciekawe wino. Proszę, jak ładnie obrodził. Nie wiem, czy go nie ograniczyć. No, zobaczmy. Wiktoria. Różowa odmiana deserowa. Bardzo smaczna. No niestety ma jedną wadę. Jak dostanie po długim okresie suszy deszczu, to niestety pęka. Trzeba się uwijać, żeby to zjeść. Muszkat odeski. Mam tego kilka krzewów. Każdemu, kto chce zrobić przyzwoite białe wino o muszkatowym smaku, polecam. O, co my tu mamy? Jakiś granatowy muszkat. Muskat odeski. Nie, to kolejny żarcik. Tam z tyłu jest posadzony gołubok i to są jego grona. A tutaj dalej muskat odeski przemieszany co kawałek jakimś gronem gołuboka z tamtej strony. Gałbiena Noir. Jasna, muszkatowa, bardzo smaczna odmiana. Tutaj ją filmuję pod osłoną, bo tylko tak mam ją posadzoną, ale jest to jak najbardziej odmiana do gruntu. Dla wszystkich amatorów bardzo polecam. Pyszna i jak widać bardzo ładnie plonująca za liściem grono. I tu kolejne.
To nie jest wszystko, na co ją stać. Ona została dość mocno ograniczona jeszcze na etapie malutkiego grochu, bo stawiamy tutaj na jakość. Muskat mramorny, jasna odmiana o muszkatowym smaku, bardzo smaczna. Pokazuję ją, bo ciężko, ciężko o niej znaleźć jakiekolwiek informacje opisowe czy zdjęcia w sieci, a odmiana jest godna uwagi i ludzie często pytają, co to jest ten muszkat mramorny. Ano, to jest to, co widać. Krzew też na wcześniejszym etapie po kwitnieniu został troszeczkę, niewiele, ale troszeczkę został ograniczony, bo jest to odmiana bardzo plenna. Myślę, że jakieś tutaj 3-4 kg spokojnie na tym filmiku widzimy. Kiśmiś wieles, ten gwiazdor beznasienny różowy już ma sporo materiału filmowego i zdjęciowego poświęconego o grupie i na innych moich platformach, no ale co koło niego przechodzę, nie mogę się powstrzymać, żeby zrobić jakiś nowy materiał. 5 gron. 5 gron na krzewie, no kurczę. Ale cokolwiek wyciąć, choć człowiek ma tą świadomość, że jakby tak jedno mniej, to chyba byłoby lepiej. Może jutro.